Halo, halo, która kamera mnie bierze?
Halo? Tak.
<laughs> Żartuję. Przychodzimy do Was z grą Smoki. Gra od naszej księgarni, bardzo ją lubimy. Tu. <laughs> Prawo ja. Okej. Gra jest przewidziana dla graczy od 6 do 106 lat. Od 2 do 5 osób i rozgrywka przeciętnie trwa 15 minut. Wizualnie zarówno karty, jak i opakowanie, karton kojarzą się z innymi grami naszej księgarni, z grą Sen bądź Kruki. A to dlatego, że ilustrację do tej gry robił ten sam ilustrator Marcin, ale bardzo przepraszam, nie pamiętam nazwiska, Marcin Minor. I są to urzekające ilustracje, naprawdę. Przez co bardzo przyjemnie się w tę grę gra. Rozgrywka w Smoki troszkę różni się od rozgrywki w Sen. O tym zaraz więcej opowie Krzysztof. Jest to chyba jedna z naszych ulubionych gier ostatnio.
Oj tak.
Dosyć często po nią sięgamy, kiedy mamy ochotę na coś szybkiego, niekoniecznie przewidywalnego, bo gra daje też dozę pewną losowości. I kiedy lubimy rywalizować, to też po nią sięgamy.
Tak, na pewno największa różnica jest taka, że tutaj gramy w otwarte karty. Nie musimy już pamiętać, gdzie mieliśmy karty, jakich wartości. Po prostu wszystko mamy i nasi przeciwnicy jak na tacy podane.
Właśnie celem jest odkrycie wszystkich 6 kart u siebie.
Tak, w momencie, kiedy któryś z graczy odkrywa ostatnią, szóstą kartę, wtedy automatycznie
Gra się kończy.
tura się kończy, tak. I taka jeszcze różnica jest taka, że mamy trzy karty specjalne. Tutaj mamy taką kartę dziewiątka z taką strzałeczką, jest to krucze gniazdo. W momencie, kiedy tą kartę układamy w swoim śnie, miejscami możemy zamienić dwie dowolne karty odkryte.
W swoim deku.
Tak, następnie mamy kartę lustrzane odbicie, chyba tak się nazywa. I ona kopiuje po prostu wartość karty z lewej bądź z prawej strony.
Chodzi o to, żeby zdobyć jak najniższej wartości kart.
Tak. I ostatnią karta to jest dziesiątka. W momencie, kiedy ją wylosujemy stąd, musimy ją dołożyć do swojego snu, w którymkolwiek miejscu chcemy. Następnie tą kartę przekazujemy przeciwnikowi i on
Bez względu na jej wartość musi
tak, układa w tym samym miejscu i ostatni gracz po prostu odkłada kartę na stos kart odrzuconych.
u siebie w deku.
I to jest taka tak naprawdę podstawowa zasada.
Jeszcze jedna ważna sprawa. Karty w naszym deku położone Poniżej, tak, w kolumnie, jeżeli są takie same, zerują się. Czyli jeżeli tu będę miała kartę o wartości 5 i tu będę miała kartę o wartości 5, to nie jest 10, tylko 0.
0. I dodatkowo jeszcze trzeba, tutaj najmniejsza minusowa wartość jest minus 2. Jeżeli mamy 2 minus 2 pod sobą, to tak naprawdę na tym stracimy, bo dostaniemy 0 za to.
To też się zerują.
Więc na to też trzeba zwrócić uwagę.
Ok, zagramy dla Was 3 tury, po to, żeby każdy z nas miał szansę rozpocząć rozgrywkę i zacznie Ala.
Tak, i na samym początku odsłaniamy jedną kartę, czyli już na
Oczywiście.
Jeszcze zanim zaczniesz.
początku, tak, mamy wszystkie karty. O, patrzcie.
Peszek, jak zwykle.
Czyli Ala już wie, gdzie nie kłaść drugiego minus 2.
No, zaczynaj. Śmiało.
Tu jak położę, da mi 0.
No, nie opłaca ci się.
Tak.
Nie lepiej ci położyć w innym miejscu, żeby ci zerowało? Okej. Ja tam chętnie zamienię miejscami.
Ja sobie wezmę kartę w ciemno jakąś.
<laughs> Smuteczek. I zakryła mi, jaka... Nie powiem co. Super!
Tym razem skorzystam z tego.
Wiedziałam.
Dobre, na dobro ci robię.
No dobre mi robisz.
Tak. I teraz ty, Krzyś.
Mhm. Tak naprawdę od razu się budzimy, bo u mnie została odsłonięta szósta karta.
Oj. Niedobrze.
To ja kończę rozgrywkę z minus 1 punktem.
Ja mam 3, tu mam 0, 14, a Ala ma 8.
A ja swoich nie policzę. Nie licz głośno.
Którą wartość kupiłeś? 4, nie? Oczywiście.
4.
8, 12, 16, 18, czyli 16. Czyli wygrał Krzysiek, ja drugie, ty trzecie.
Czyli po wygraniu rundy dostaje się takiego smoczka.
Niestety.
Jak się uzbiera 3, to się wygrywa grę.
My zagramy jeszcze oczywiście dwa razy.
Dwa razy tak, żebyście zobaczyli mniej więcej zasady.
Żebyście miały szansę wygrać. <laughs>
Nie, to i tak jest.
Żeby wam przykro nie było.
Proszę potasuj, bo ja mam za małe łapy. Te karty są dosyć duże i zawsze mi się wysmykują.
Tak, ale bardzo solidnie wykonane są, z bardzo fajnego materiału, więc...
Tym bardziej, że tę grę już ogrywamy jakiś czas i ona już powinna teoretycznie swoje przejść.
A wygląda tak, jakbyśmy dopiero co odfoliowali, wyjęli z pudełka.
Tak, gra jest bardzo naprawdę przyjazna, więc nawet małe dzieci można nauczyć nią grać.
To prawda.
Ala testowała na swoich córkach, które nie są już takie małe, ale nie są jeszcze doświadczonymi graczkami i bardzo dobrze sobie poradziły.
I tak. Patrzcie, cały czas -2 wykładam. I teraz pozwolicie, że ustawimy je, żeby było widać na kadrze mniej więcej. Jest ok. U mnie tylko ucieka za kamerę.
I teraz ja zaczynam, ale najpierw odkrywamy jedną kartę.
Tak. Odkrywamy jedną kartę.
Dobra. To ja wezmę sobie tak. Dobra.
W razie co to maj do tylko.
Dzięki. Ale to nie jest, nie wyszło mi to na dobro. No ale dobra, już trudno, wybaczę ci. Teraz ja.
Tak. Coś mi dzisiaj nie idzie gra z wami.
<laughs> Nieźle. Okej. Na dole, tak? Na dole położyłaś.
Tak, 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 na dole.
I znowu ja.
Tak.
Właściwie to oczywiście.
Możesz zakończyć.
I tak też zrobię.
Niemiła kobieto.
No patrzcie.
Ja zdobyłam -2.
10, 23.
11 tym razem.
Teraz ja dostaję smoczka.
Tak.
Yes! Tak na to liczyłam, że jednego smoczka zdobędę w tej grze.
No dzisiaj mi z wami nie idzie, przykro.
Czekaj, no jeszcze jedna tura. Może teraz wygrasz. Kto wie. Tasowacz największodłonny będzie tasował.
No, ciekawe, czy teraz uda mi się znowu -2 dać na stół, jak ja zaczynam. Znając życie, będą dwie dziesiątki.
Smoki obiboki. Na co patrzasz?
Czy na pewno nacisnąłem zacznij nagrywać? Zawsze mam taki schizę w połowie nagrania.
Ale by było. Dobrze, że tu pompek nie robimy, bo już bym nie wydaliła.
Ja chyba nikt by nie wydali. O, przewidziałem.
O! Powiedziałeś to głośno i już nie wyszło.
Mhm.
Jedną odkrywamy.
Dobra, odkrywamy, tak. To masz szczęście do minus dwójek dzisiaj. Krzysiek zaczyna.
I tak koń.
Tylko ja muszę wykonać tą akcję, jakbym chciał dziewiątkę wziąć, a nie wiem, co bym wykonał.
Też mi nikt takich dobrych kart nie daje.
Ty sobie sama bierzesz -2.
Wiedziałam.
O, dziękuję, bardzo dziękuję. <laughs> Paszuję, paszuję.
No nie. No nie.
I teraz ja skiepściłam mega, bo mogłam tę kartę położyć gdziekolwiek indziej, a położyłam ją tutaj. W związku z czym będę miała wpytkę tych punktów.
No nie do końca.
Tu mam, tu sobie kopiuję oczywiście minus 2, czyli mam 0.
0.
Tu mam minus 2, tu mam 10, czyli mam minus 8.
12.
8.
8. Ty masz ile, Krzysiu?
Dużo. 23.
12.
Jest! Wygrałam. Polecamy tę grę, zwłaszcza ja.
Bardzo mi dziś przykro.
<laughs> Sen od naszej księgarni.
Smoki.
Przepraszam. Smoki od naszej księgarni z ilustracjami Marcina Minora. Polecamy wszystkim małym i dużym. Świetna rozgrywka, świetna rozrywka i rozgrywka dla całej rodziny. To mi graj.
Tak. Polecamy.